Kobieta angażuje się w sprawę braci swojej zaginionej najlepszej przyjaciółki, ale odkrywa coś, z czym może nie chcieć się zmierzyć. Ewa udaje się do domu teściów, aby świętować urodziny teścia. Odkrywa jednak, że wykonawca, którego zatrudnili do budowy nowego pensjonatu, zaczął dzień wcześniej. Kopie również w niewłaściwym miejscu, więc Ewa karci mężczyznę, ale przerywa mu, gdy budowniczowie znajdują pod ziemią ludzkie kości. Wkrótce przyjeżdża policja, a detektyw Helen przesłuchuje Ewę, która jest pewna, że właśnie znaleźli jej przyjaciółkę i siostrę jej męża, Natalii. Zniknęła po przyjęciu z okazji rocznicy ślubu jej rodziców dwadzieścia pięć lat temu, które Natalii i jej bracia zorganizowali, gdy para wracała z rejsu. Goście zostali na noc, podczas gdy ich dzieci biwakowały w lesie, więc impreza była kontynuowana śniadaniem następnego dnia. Gdy Helen pyta, czy Ewa zauważyła coś w Natalii tego dnia, przybywa jej mąż Claude i ich syn Julien. Jednak Julien wychodzi na widok matki, pozostawiając tylko ojca, który wita kobietę. Detektyw pyta go o noc zniknięcia Natalii, ale Claude twierdzi, że tej nocy głównie grillował. Przypomniał sobie tylko, że widział swoją siostrę idącą do lasu, ale widziano ją jeszcze dzień po imprezie. Helen potwierdza to, zauważając, że rowerzysta zauważył Natalii nad rzeką dzień później. Ewa idzie porozmawiać z synem, ale Julien ignoruje ją, wkurzony, że rozwodzi się z jego ojcem. Na szczęście jej brat, Paul, i jego żona, Erika, przybywają, by pocieszyć kobietę. Wkrótce zjawia się także brat Clauda i Natalii, Tyjo, wraz z żoną Hanna. Sprawdza, co z Ewą, nie zauważając, że jego brat przygląda się im podejrzliwie. Helen rozmawia z drugim bratem, ale przerywa jej, gdy matka ofiary, Marta, myli Ewę z Natalii. Reporterzy przybywają, aby opisać tę historię, gdy ojciec Natalii i słynny pisarz, Alan Derrider, przybywa, aby otrzymać straszną wiadomość w dniu swoich urodzin. Tego wieczoru rzekome świętowanie zamienia się w cichą kolację, podczas której bohaterowie rozpamiętują śmierć Natalii. Mimo to Alan zapewnia ich, że cieszy się z ich obecności w tym trudnym czasie. Jednak Marta karci go za bycie szczęśliwym i oskarża o rozpowszechnianie kłamstw o śmierci Natalii, aby przestała szukać córki. Mając na uwadze ten temat, Ewa przyznaje, że nie pamięta szczegółów z dnia zniknięcia Natalii. Mężczyźni przypominają sobie, że kobieta była ze swoim chłopakiem, Lukiem, a Claude dodaje, że rano przed imprezą on, Natalii i Ewa poszli na zakupy, a potem jego siostra zachorowała. Następnego dnia w pracy Ewa nadal jest zmartwiona śmiercią Natalii, więc narzeka na swoją współpracowniczkę, Linę. Biorąc pod uwagę stan emocjonalny koleżanki, Lina radzi jej udać się do terapeuty i poleca osobę specjalizującą się w hipnoterapii. Ewa odmawia, ale Lina nalega i rezerwuje dla niej wizytę. Później, podczas rozdzielania swoich rzeczy z Claudem, Ewa mówi o hipnoterapeucie, ale on odradza jej to, uważając, że jest to niebezpieczne. Zamiast tego zaleca wspólną terapię, aby uratować ich małżeństwo.
Zaskakuje to Ewę, ale kiedy komentuje, że może to pomóc jej dostrzec swoje błędy, obraża się. Mężczyzna zauważa, że nie jest ona tak naprawdę szczęśliwa teraz, gdy są w separacji. Zastanawia się, czy jest z innym mężczyzną i zakłada, że to Tyjo, czemu Ewa stanowczo zaprzecza. Ewa mówi mu, że nie chce dawać mu fałszywej nadziei, co łamie mu serce. Po tych słowach wychodzi. Wkrótce Ewa spotyka się z hipnoterapeutą Aleksem. Zaczyna opowiadać o tym, jak jej rodzice umierali jeden po drugim, jakby nie mogli żyć osobno. To uświadomiło jej, że nie czuje takiej samej miłości do Clauda, więc postanowiła się z nim rozwieść, choć teraz czuje się winna, biorąc pod uwagę kłopoty jego rodziny. Następnie Ewa opowiada o śmierci Natalii i przyznaje, że jej wspomnienia z dnia jej zniknięcia są mylące. Przypomina sobie, że widziała ludzi jedzących śniadanie na trawniku, ale wie, że obudziła się po tym, jak goście zaczęli szukać Natalii. Alex wyjaśnia, że czasami traumatyczne wydarzenia mogą zablokować wspomnienia, z którymi nie chcą się zmierzyć. Oferuje jej pomoc w przypomnieniu sobie poprzez hipnozę i na początek każe jej przypomnieć sobie szczęśliwe wspomnienie. Ewa wraca pamięcią do chwili, gdy wraz z Natalii założyły na drzewie ptasie gniazdo. Wspomnienie to sprawia, że Ewa czuje się dobrze. Kiedy wraca do domu, zostawia Julianowi wiadomość głosową z zaproszeniem na kolację. Zamiast niego odwiedza ją Tyjo, by porozmawiać o pogrzebie Natalii. Tego wieczoru oboje nadrabiają zaległości i żartują. Wzbudza to w nich pogrzebane uczucia, co prowadzi do intymnych zbliżeń. Podczas pogrzebu Natalii następnego dnia, Claude mówi Ewie, że jego siostra była w ciąży i została uduszona na śmierć. To zmienia jej sprawę w morderstwo ku przerażeniu Ewy. Gdy Alan czyta mowę pogrzebową swojej córki, bracia zauważają, że w pogrzebie uczestniczy były chłopak Natalii, Luka. Podczas rodzinnej kolacji Alan jest wkurzony, że Luka miał czelność w niej uczestniczyć. Hanna zastanawia się, czy Luka jest ojcem dziecka Natalii, ale ponieważ minęło tak dużo czasu, może nie być wystarczających dowodów, aby to udowodnić. Nagle Marta przeprasza Ewę, myśląc, że jest Natalii. Ewa pyta, za co przeprasza, ale starsza kobieta nie pamięta. Zmierzając później do swojego samochodu, Ewa znajduje czekającego na nią Luka. Podkreśla, że stał się podejrzanym, biorąc pod uwagę ciążę Natalii, ale zapewnia, że nigdy by jej nie skrzywdził. Wiedział jednak, że Natalii manipulowała nim, Polem, a nawet Ewą. Ewa przypomina mu, że jest najlepszą przyjaciółką Natalii, ale mężczyzna wierzy, że nienawidziła kobiety. Ewa dzieli się tą interakcją z Aleksem podczas następnej sesji. Zaprzecza, że nienawidzi Natalii, choć słowa Luka przywołały pewne wspomnienia. Podczas ich ostatniego wspólnego sylwestra, Natalii zabrała Ewę na występ zespołu Luka, wiedząc, że jej przyjaciółka go lubi. Wszystko szło dobrze, dopóki Ewa nie przyłapała przyjaciółki na obściskiwaniu się z Lukiem. Później Natalii udawała, że nic się nie stało, a Ewa pogodziła się z tym, ponieważ nie chciała stracić przyjaciółki. Kilka dni później, w teraźniejszości, Ewa i Paul jadą na spotkanie z Alanem.
W tym czasie jej brat krytykuje decyzję Ewy o rozwodzie z Claudem, biorąc pod uwagę, że jest on odnoszącym sukcesy i lubianym chirurgiem. Kobieta broni się, że czegoś między nimi brakowało, ale Paul nie uważa, że to dobry powód, by stracić rodzinę, którą zbudowała. Podczas obiadu z Alanem, mężczyzna dzieli się swoimi obawami o Martę. Pociesza go jedynie fakt, że jego żona nie jest w pełni świadoma, że jej córka nie żyje. Ewa wspomina, że Marta próbowała przeprosić Natalii. Ojciec wyjawia, że niedługo przed przyjęciem Marta przyznała się córce, że była już z nią w ciąży, kiedy poznała Alana. Mężczyzna był wówczas wdowcem z dwoma młodymi synami, podczas gdy Marta miała wielu poprzednich partnerów, ponieważ naprawdę chciała mieć dziecko. Z tego powodu nie wiedziała, kto jest biologicznym ojcem Natalii. Nastolatka nie była z tego zadowolona, dlatego Marta czuła się winna. Po obiedzie Ewa spotyka się z Helen i jej kolegą, Hansem, w sprawie Natalii. Pytają, gdzie była, gdy Natalii zaginęła, a Ewa odpowiada, że spała w swoim namiocie. Przypomina sobie, że ona, Claude i Natalii wyszli wcześniej tego dnia na zakupy na imprezę i ta ostatnia poczuła się źle. Teraz zdaje sobie sprawę, że mogło to być spowodowane ciążą Natalii. Zapytana o Luka, twierdzi, że nie widziała go na przyjęciu, choć wspomina, że Natalii się z nim bawiła. W tym czasie spotykała się zarówno z Lukiem, jak i Polem, choć Ewa zapewnia, że jej brat nie mógł tego zrobić. Jednak podczas jazdy do domu staje się podejrzliwa wobec brata i pyta, gdzie był dzień po imprezie. Wkurzony Paul przyznaje, że miał kaca po wypiciu swoich smutków, myśląc, że Natalie spędziła noc z Lukiem zamiast z nim. Przypomina sobie, że Marta zauważyła Luka wychodzącego z lasu, więc zapytała go, gdzie jest jej córka. Luka stwierdził, że też jej szuka i wtedy wszyscy zaczęli szukać Natalii. Kilka dni później Claude zaprasza swoją byłą na kolację z okazji urodzin ich syna. Wyjaśnia, że Alan sprawił, że tak się stało, ponieważ Julien zawsze słucha swojego dziadka. Właśnie wtedy przybywa Julien i obejmuje swoją matkę ku uciesze Ewy. Po raz pierwszy od jakiegoś czasu jedzą razem kolację jako szczęśliwa rodzina. Następnego dnia Ewa odwiedza Martę. Udając Natalii, wybacza kobiecie, mając nadzieję, że to da jej spokój. Tego wieczoru Ewa udaje się na terapię, podczas której zagłębia się w swoje wspomnienia z imprezy. Ewa przypomina sobie, że tamtej nocy miała swoje pierwsze doświadczenie z Tyjo. Po czynie poprosił ją, aby zachowała ich czas w tajemnicy. Później zasnęli razem, ale następnego dnia obudziła się sama. Ku zaskoczeniu Ewy w końcu przypomniała sobie, że obudziła się wcześniej tego dnia, gdy wszyscy jedli śniadanie, tylko po to, by znaleźć Tyjo z inną kobietą. Ze złamanym sercem spędziła poranek nad rzeką po przeciwnej stronie, gdzie ostatnio widziano Natalii. Ewa z trudem przypomina sobie, co wydarzyło się później, więc Alex pozwala jej odpocząć, obiecując, że w końcu tam dotrą. Innej nocy Ewa i Tyjo uczestniczą w przesłuchaniu Alana. Dzięki wznowieniu jego powieści, młodsi odbiorcy mogli je przeczytać, choć krytykują to, jak źle napisane są jego postacie kobiece. Alan broni się, że mężczyźni lubią atrakcyjne kobiety, więc nie wstydzi się pisać ich w ten sposób. Jednak mężczyzna z publiczności krytykuje jego wąskie poglądy.
Twierdzi, że u mężczyźni są na szczycie, co powoduje upadek ich społeczeństwa, a młodsza publiczność kibicuje mu za to. Pisarz argumentuje, że młodzież obwinia mężczyzn w średnim wieku za wszystko, nazywając kulturę anulowania najgorszą rzeczą, jaka się wydarzyła. To sprawia, że wielu widzów wychodzi, podczas gdy Alan kontynuuje zarzucanie im, że nazwali go mizoginistą, gdy jego córka została zamordowana. Jego zachowanie zaskakuje Ewę, która nie widziała swojego teścia w ten sposób. Podczas następnej sesji Ewa wspomina spotkanie z Nathalie po drugiej stronie rzeki. Nastolatka wyznała, że przyłapała Alana z kobietą o imieniu Tess. Ewa budzi się z tym wspomnieniem, a Alex sugeruje, że zablokowała to, ponieważ był to dowód na to, że jej rodzina wcale nie była idealna. Wkrótce Hans i Helen odwiedzają Ewę, aby powiedzieć jej, że Luka nie był ojcem dziecka Nathalie. Jednak znaleźli kawałki papieru z rzeki, gdzie ostatnio widziano Nathalie, a pismo pasowało do pisma Ewy. Ewa wyjaśnia, że rano po imprezie wyrwała strony z pamiętnika, ponieważ miała złamane serce. Zaprzecza to jej wcześniejszemu stwierdzeniu o przebudzeniu, gdy wszyscy już szukali jej przyjaciółki. Skonfliktowana kobieta twierdzi, że kłamała na ten temat, ponieważ nie chciała, aby ludzie wiedzieli o jej związku. W końcu przyznaje, że była z Theo poprzedniej nocy. Powiedział jej, aby zachowała ich czas w tajemnicy, ale kiedy następnego dnia znalazła go z inną kobietą, wyrwała strony o nim z pamiętnika i wyrzuciła je do rzeki. Gdy detektywi przesłuchują ją dalej, zdaje sobie sprawę, że traktują ją jako podejrzaną, więc Ewa odwiedza Aleksa, aby mu o tym powiedzieć. Zaprzecza, by kiedykolwiek skrzywdziła Nathalie, ale terapeuta sugeruje, że śmierć kobiety mogła być przypadkowa, a Ewa zablokowała ją w pamięci z powodu traumy. Uważa jednak, że możliwe jest również, że podświadomie kogoś chroni, więc próbują odzyskać jej wspomnienia z tego poranka. Po wielu trudnościach Ewa widzi wspomnienie Alana duszącego Nathalie. Nie chce w to uwierzyć, biorąc pod uwagę, że wie, jak bardzo kochał swoją córkę. Alex zapewnia ją, że stało się to, gdy była młodsza, więc mogła zapamiętać rzeczy inaczej i stłumić swoją pamięć. W domu dzieli się rewelacjami z Liną. Ufała Alanowi, a ujawnienie tych informacji złamałoby serce Marty. Nie jest nawet pewna, czy wszystko dobrze pamięta, więc nie wie, co robić. Następnego dnia Claude odwiedza swoją byłą żonę, aby poinformować ją, że Marta właśnie zmarła. Ewa postanawia powiedzieć mężowi, że jego ojciec mógł zabić Nathalie. Twierdzi, że terapia pomogła jej odkryć wyparte wspomnienia, ale Claude uważa, że hipnoterapia to zabawa jej umysłem. Ewa broni się, że zawsze ignorowali szkodliwe poglądy Alana na temat kobiet i intymności. Mężczyzna zawsze nosił przy sobie klucze do swojego gabinetu, do którego nikt nie miał wstępu, podkreślając, że Alan mógł mieć przed nimi tajemnicę od samego początku.
Aby znaleźć dowód, Ewa lokalizuje Tess i pyta ją o jej związek z Alanem. Kobieta przyznaje się do tego, a nawet myśli, że to dlatego Nathalie uciekła lata temu. Ewa zachęca ją do opowiedzenia o tym, jak Alan ją wykorzystał, ale Tess przyznaje, że to ona go ścigała, ponieważ była fanką jego książek. Kilka dni później rodzina uczestniczy w pogrzebie Marty, gdzie Alan wyraża swoją miłość do żony. Podczas rodzinnej kolacji tego wieczoru Paul wymawia się, by wyjść wcześniej, ponieważ wie, że wszyscy podejrzewają go o morderstwo Nathalie, więc nie czuje się już częścią tej rodziny. Theo broni się, że wszyscy byli przesłuchiwani, choć przyznaje, że nigdy nie uważał związku Paula z Nathalie za zdrowy. Urażony Paul zapewnia, że kochał Nathalie i kieruje podejrzenia na jej niebiologicznego brata, który jest znanym kobieciarzem z problemami z gniewem. Hanna broni swojego męża i ujawnia, że nie może on mieć dzieci, więc przynajmniej jest pewna, że nie jest on ojcem dziecka Nathalie. Theo próbuje ją uspokoić, ale kobieta krzyczy, że nie chce więcej kłamstw, po czym wychodzi. Erika idzie do niej sprawdzić, a winny Paul przeprasza za to, co powiedział. Alan przypomina im, że są jedynymi osobami, które mu pozostały, więc muszą się nawzajem wspierać. Współczując mu, Claude oferuje ojcu kolejną butelkę wina, więc Alan wręcza mu klucze do stojaka na wino. Jednak jego syn wykorzystuje tę okazję, by ukraść klucz do jego gabinetu. Ewa wymawia się, by wrócić do domu, ale spotyka Claude'a, który daje jej klucz. Następnie zakrada się do gabinetu Alana i szuka dowodów. Jednak Alan w końcu zauważa, że samochód Ewy wciąż tam jest. Z tego powodu pędzi do swojego gabinetu w samą porę, aby kobieta znalazła stronę z pamiętnika Nathalie. Na stronie kobieta napisała, że jest w ciąży z powodu Derridera, który wziął ją siłą, więc planowała powiedzieć matce po przyjęciu. Biorąc to pod uwagę, Ewa ucieka, podczas gdy Claude obserwuje przerażonego ojca. Następnego dnia Claude dołącza do swojej byłej, gdy ta oddaje dowody na policję. Wkrótce Alan przyznaje się do morderstwa Nathalie i zostaje aresztowany. Ponieważ jego hipnoterapia odkryła wspomnienie Ewy o byciu świadkiem morderstwa, Alex również zyskuje rozgłos, choć wielu wątpi, czy te wyparte wspomnienia są dokładne. Dwa miesiące później Ewa wróciła do Claude'a, ponownie kompletując rodzinę. Po aresztowaniu Alana majątek jego rodziny jest sprzedawany, więc grupa pakuje swoje rzeczy. W tym czasie Ewa udaje się na spacer nad rzekę, aby pożegnać się z tamtymi czasami, ale zauważa, że woda płynie w przeciwnym kierunku niż to, co zapamiętała. Myśląc o tym, sprawdza dziurę, w której znaleziono Nathalie i przypomina sobie, że to właśnie tam grill został ustawiony w noc imprezy. Claude znajduje ją zamrożoną, więc próbuje wyjaśnić swoje teorie, ale jej mąż przypomina jej, że już rozwiązali sprawę. Mimo to Ewa jest rozkojarzona podczas kolacji. Właśnie wtedy Julien wspomina, że widział zdjęcia Nathalie i w końcu zdał sobie sprawę, że wygląda jak jego matka, myśląc, że to dlatego Marta pomyliła ją ze swoją córką. To daje Ewie pomysł, więc nagle wychodzi, pozostawiając swoją rodzinę zdezorientowaną. Udaje się na przeciwległy brzeg rzeki, by sprawdzić, dokąd popłynie papier i widzi, że płynie on w kierunku, który zapamiętała.
Widząc to, pędzi z powrotem na trawnik, gdzie znajduje ją Claude. Mówi mu, że w końcu przypomniała sobie, że to ona była po drugiej stronie rzeki, gdy przejeżdżał tamtędy rowerzysta. Oznacza to, że widział ją tego ranka, a nie Natalii. Biorąc pod uwagę, że Natalii została pochowana w miejscu, w którym ustawiono grilla, Alan nie mógł jej zabić, ponieważ wciąż wracał z rejsu, kiedy ustawili grilla. Wracając do wspomnień, przypomniała sobie również, że ona, Claude i Natalii poszli na zakupy spożywcze dzień przed przyjęciem, a nie tego samego ranka. Zamiast tego znalazła Theo przygotowującego grilla rano w dniu imprezy, ale skomentował, że to Claude zbudował go poprzedniej nocy. Biorąc pod uwagę, że Natalii nazwała ojca swojego dziecka tylko jego nazwiskiem, Ewa w końcu zdaje sobie sprawę, że to Claude wykorzystał jej przyjaciółkę i ją zabił. Gdy prawda w końcu wychodzi na jaw, Claude broni się, że był szaleńczo zakochany w Ewie, ale ona chciała wtedy tylko Theo. Natalii wiedziała o jego uczuciach, więc zmanipulowała go, wykorzystując swoje podobieństwo do Ewy. Wiedział już, że nie jest jego biologiczną siostrą, więc zaczął postrzegać ją jako kobietę, która zwróciła na niego uwagę. W ten sposób wykorzystał okazję, by być z nią pewnego popołudnia. Claude broni się, że był młody i źle zrozumiał manipulację Natalii w celu zdobycia uczucia. Natychmiast pożałował tego wydarzenia, tym bardziej, gdy ujawniła swoją ciążę i zagroziła, że doniesie na niego w noc poprzedzającą imprezę. Wściekł się, więc złapał ją i przypadkowo zabił. Następnie zakopał ją w ogrodzie i zbudował na niej grill, aby nikt jej nie znalazł. Następnie wykorzystał fakt, że Ewa wyglądała jak jego siostra, więc wskazywał na nią podczas imprezy, mówiąc o Natalii, aby ludzie myśleli, że tam była. Z powodu zeznań Ewy i stron, które Claude podłożył w gabinecie, łatwo było przypisać zbrodnię jego ojcu. Ewa ze łzami w oczach uświadamia sobie, że mężczyzna przyznał się do winy, by chronić syna, mimo że zamordował swoją pasierbicę. Claude zapewnia, że wszystko było przypadkowe, a on tylko kłamał, aby chronić swoją rodzinę. Jego ojciec wiedział, że jego życie jest już skończone, więc był gotów wziąć na siebie odpowiedzialność za syna. Podkreśla, że Alan dał im szansę na ponowne bycie szczęśliwą rodziną, więc błaga ją, aby nadal udawała ich syna. Ewa jest jednak przerażona prawdą, więc biegnie z powrotem do domu i dzwoni do syna po pomoc. Niestety, Julien nosi słuchawki w swojej sypialni, więc jej nie słyszy. Z Claudem w pobliżu, kobieta zamyka się w sypialni, ale mężczyzna wyważa drzwi. Następnie dusi swoją żonę, zauważając, że będzie to wyglądało tak, jakby zrobiła to sobie z żalu. Na szczęście Julien wchodzi i uderza trofeum w głowę ojca, aby uratować matkę. Mężczyzna upada z krwią spływającą z jego głowy, podczas gdy Ewa obejmuje swojego straumatyzowanego syna. Ostatecznie prawda wychodzi na jaw, a Alan zostaje zwolniony z więzienia. Dwa lata później Ewa uczestniczy w podpisywaniu pierwszej książki swojego syna na temat jego bestsellerowej powieści o deridderach. Syn przyznaje, że kiedyś chciał być taki jak jego dziadek, ale ze względu na tajemnicę ich rodziny zdał sobie sprawę, że to nie był dobry pomysł.
Zamiast tego postrzega swoją matkę jako bohaterkę, więc wznosi toast za nią i swoją pierwszą powieść. Wzruszona Ewa obejmuje go, zauważając, jak dumna jest ze swojego ukochanego syna. Subskrybuj po więcej takich filmów, włącz powiadomienia i zostaw polubienie, aby pomóc w rozwoju kanału.